Dzięki, Marku, że zaprosiłeś mnie do tego fantastycznego samochodu. Rozmawialiśmy sobie dzisiaj przed wejściem o tym, że to jest bardzo ładna stylistyka. To jeszcze pewnie sobie o tym za chwilę porozmawiamy. Spróbujmy przejechać się samochodem, a ty powiedz nam, co mamy pod maską, w jakim samochodzie jesteśmy. Po prostu powiedz kilka słów o tym fantastycznym wozie.
Jedziemy X-Trailem. X-Trailem nowym. A jego nowość polega na tym, że w tym roku troszeczkę zmieniły nam się silniki, zmieniły nam się skrzynie biegów. Nie tylko ze względu na to, że Nissan chciał zrobić coś nowego, ale ze względu na to, że Unia Europejska wprowadziła nam nowe normy czystości spalin. A konkretnie ten samochód ma silnik benzynowy, czterocylindrowy, 160 koni. Jest to silnik doładowany, czyli z turbiną.
Jak oceniasz tą moc do masy samochodu?
Właśnie moc nie do końca może jest najważniejsza. Najważniejsze w tym samochodzie i zresztą we wszystkich samochodach japońskich, bo Japończycy robią silniki benzynowe z turbinami w ten sposób, że przede wszystkim turbina generuje nam duży moment obrotowy i to w niskim zakresie obrotów. Bo tak naprawdę o tym, jaką mamy dynamikę jazdy, jaką mamy przyspieszenie, nie decyduje, jaką uzyskujemy moc, bo ta moc to jest dopiero uzyskiwana gdzieś tam przy 4,5-5 tysiącach obrotów.
Dokładnie, tak. Na wysokich obrotach.
O tym, jak będziemy przyspieszać dokładnie na każdym biegu, decyduje moment obrotowy. Tu mamy 260 Nm, czyli naprawdę wysoki moment obrotowy i to już od 1800 obrotów, czyli bardzo nisko, co zresztą czujesz, jak będziesz przyspieszał zresztą na każdym biegu.
Bardzo przyzwoity moment, tak.
Plusem tej charakterystyki jest też to, że bardzo fajnie ten silnik współpracuje z automatyczną skrzynią biegów.
Ile tu mamy przełożeń?
7. 7 przełożeń.
7 przełożeń. Czyli płynnie przechodzi.
Dokładnie tak. Dodatkowo jest to skrzynia dwusprzęgłowa, także bardzo szybko te biegi są zmieniane, nie ma utraty momentu obrotowego podczas zmiany biegów. Dodatkowym plusem takiej charakterystyki tych silników jest to, że nigdy tego silnika, mówiąc brzydko, nie wkręcamy na wysokie obroty. Dynamika wystarczająca jest w niskim zakresie obrotów, przez to zużycie paliwa w tego typu samochodzie, no, który nie jest mały. Do tego jest to crossover, czyli tutaj opory powietrza, nawet jeżeli Nissan będzie się starał je zminimalizować, no prawa fizyki są takie, jakie są.
Jest wysoki, dokładnie.
Dokładnie. Także tutaj przy tego typu jeździe ten samochód z tym silnikiem, mamy tu benzynę, średnie zużycie paliwa, jeżdżąc po mieście, jeżdżąc w trasie autostradowo, mieszczą się w granicach 7,5 do 8 litrów.
Mhm. Mówiłeś, że byłeś na takim wyjeździe już dłuższym, 3000, ponad 3000 kilometrów,
I to są realne. Tak. Prawie 3,5 tysiąca kilometrów, dosłownie 3 dni temu wróciłem z Chorwacji.
wakacje,
Wyjazd rodzinny, 4 osoby plus bagaże.
góry, zakręty,
Góry, zakręty, serpentyny, jazda po zatłoczonym wybrzeżu Chorwacji, korki i tak dalej, i tak dalej. Średnia spalania z całej takiej jazdy 3,5 tysiąca kilometrów dokładnie było 7,6 litra.
czyli samochód wymarzony na wakacje dla rodziny.
Dokładnie. Tutaj jeszcze duży plus X-Traila jest taki, że nawet ktoś, kto wcześniej jeździł samochodami segmentu D, mówimy o limuzynach, Mondeo, Passat, tego typu samochody, czyli przyzwyczajony jest do jazdy raczej samochodami, które są wygodne w trasie. Zawsze było tak, że crossover SUV nie do końca mógł spełnić te warunki prawa fizyki, to, o czym rozmawialiśmy. Naprawdę przez te moje 3,5 tysiąca kilometrów stwierdzam jedno. Tym samochodem, pomimo że to jest SUV, to jest crossover, da się jeździć w trasie wygodnie. Cicho, nie męcząc się, robiąc te 8-9 godzin ciągłej jazdy, nie mamy tego efektu, że jesteśmy zmęczeni.
Ja to tutaj zapytam od razu o te fotele, bo one są bardzo wygodne, to fakt. Dla mnie kiedyś pracowałem w samochodzie, bardzo dużo jeździłem, ponad 70 tysięcy rocznie i kluczową sprawą był fotel, czyli lędźwia, prawda, plecy, no bo to jest ta najbardziej wrażliwa część ciała, która dostaje w kość, <laughs> mówiąc kolokwialnie.
Mhm.
A tutaj te fotele rzeczywiście są bardzo ładnie wyprofilowane.
Tak, zresztą Nissan dosłownie w tej chwili mamy półtora roku temu zrobił lekki lifting zarówno Qashqai'a, jak i X-Traila. Tutaj zewnętrznie niewiele się zmieniło. Wyposażeniowo też w sumie to były kosmetyczne zmiany. Natomiast Nissan poprawił dwie główne rzeczy i w Qashqai'u, i w X-Trailu. To jest wyciszenie samochodu, obniżenie oporów powietrza, czyli to, co rozmawiamy o jazdach w trasie, plus zmienił całkowicie fotele w tych samochodach. Mają dłuższe siedziska, mają lepsze trzymania boczne i przede wszystkim fotele przednie, a zwłaszcza tylna kanapa, są umiejscowione ciut wyżej niż było to kiedyś, co powoduje, że nogi są zupełnie w innej pozycji. Nie są wyprostowane, a są jak gdyby w niższej pozycji, wygodniejszej, bardziej ergonomicznej do takiej, do jakiej człowiek jest przyzwyczajony, jak siedzi na kanapie na przykład.
Tutaj napomknę, bo akurat mam taką sytuację, że mamy przed sobą jednego z przedstawicieli Nissana, czyli Qashqai'a, troszkę starszego modelu. Powiedz, czym się różnią te samochody, bo one, można powiedzieć dla laika, to są obydwa SUV-y, prawda?
Mhm.
Ale jednak między nimi musi być jakaś istotna różnica.
Zgadza się. No zresztą Qashqai pierwszej generacji był to samochód, którym Nissan wymyślił, wprowadził na rynek segment, który nazywamy w tej chwili crossover, i gdzie inni producenci też już szeroką gamą swoich modeli dołączyli do tego segmentu. Natomiast różnica między Qashqaiem a X-Trailem jest zasadnicza. Qashqai jest typowym crossoverem, czyli typowym pożeraczem miasta. Samochody Do miasta muszą spełniać, przynajmniej moim zdaniem, dwa, w sumie trzy główne warunki. Pierwsze, nie mogą mieć zbyt dużych wymiarów zewnętrznych. Chodzi o łatwość jazdy w mieście, parkowania i tak dalej.
Mhm, jasne.
Po drugie, duży prześwit, duże koła i mocniejsze zawieszenie. Nie chodzi o jazdę w terenie. To, co mamy w tej chwili.
Specjalnie wybrałem tę ulicę, powiedziałem, że tutaj można to testować.
Dokładnie. O ile drogi poza miastami w Polsce nawet mamy już naprawdę niezłe, czyli te autostrady, drogi szybkiego ruchu, o tyle w mieście nadal mamy dziury, krawężniki, torowiska, to co słyszymy i widzimy.
Nadal mamy to, co słyszymy i widzimy.
Po to te samochody zostały tak stworzone, na tych dużych kołach z dużym prześwitem i wzmocnionym zawieszeniem. Trzeci warunek samochodu miejskiego to jest wysokie wsiadanie i wysiadanie, no bo jeżdżąc w mieście często wsiadamy, wysiadamy. Wstawiamy dzieci na foteliki, wkładamy bagaże, wyjmujemy. Natomiast X-Trail, oczywiście on posiada te wszystkie cechy. Nie ma jeszcze wymiarów segmentu D, czyli limuzyny. Nadal ten rozmiar jest na tyle nieduży, że da się tym samochodem sprawnie jeździć po mieście, ale jest to samochód już, który spełnia dwa dodatkowe warunki, na pewno w większym stopniu jak Qashqai. Jeden warunek to jest samochód rodzinny. To, co wspominaliśmy, 3,5 tysiąca kilometrów, czteroosobowa rodzina z bagażami, bez żadnego problemu. W Qashqaiu byłoby już ciężko. Druga rzecz, ten samochód w konfiguracji, gdzie będziemy mieli na przykład silnik diesla, który ma prawie 350 Nm, do tego napęd na 4 koła, przy prześwicie 21 cm, 19-calowych koła na dużym profilu opon, jest już samochodem terenowym, czyli powiedzmy sobie, da się nim wjechać nawet w cięższy teren.
Mhm, czyli taki trochę do lasu, na ryby.
Dokładnie.
No świetnie. Pokazywałeś mi możliwości też bagażnika, bo tam jest kilka możliwości aranżacji, czyli rozumiem, że jak na zakupy do Biedronki to siateczki za taką barierkę zbudowaną pionową, tak?
Tak jest.
A jak wielkie walizy, to nawet możemy tą część tych podłóg po prostu wymontować i po prostu maksymalnie, maksymalnie wykorzystać.
Powiększyć przestrzeń. Tak jest. Ta podwójna podłoga, te dwie dodatkowe półki, to co mówiłeś. Mamy możliwość przewożenia drobnych zakupów, które nie będą latały nam po bagażniku i się rozsypywały. Mamy możliwość schowania pewnych rzeczy, które wozimy na stałe pod tymi półkami, one nie przeszkadzają nam w codziennym użytkowaniu. Mamy możliwość ich wyjęcia, wtedy przestrzeń bagażowa zdecydowanie się powiększa i mamy jeszcze dodatkową możliwość przesuwania tylnej kanapy. Jeżeli z tyłu jadą dzieci, nie potrzebują aż tak dużo miejsca, nadal możemy powiększać tą przestrzeń bagażową.
Czyli te kilkadziesiąt litrów zawsze więcej, jedna walizka, dwie walizki więcej.
Dokładnie tak. Z tego, co nam udało się uzyskać, bo nawet Nissan dokładnie nie podaje, znaczy Nissan podaje, jaka jest pojemność bagażnika, że jest to 550 litrów, natomiast ile jest po przesunięciu, staraliśmy się to ustalić i z tego, co my zdołaliśmy się dowiedzieć, przesunięcie tej kanapy maksymalnie do przodu powiększa nam tą przestrzeń bagażową do 750 litrów.
Świetnie. No to porozmawiajmy jeszcze o tym silniku, który tu mamy i o pewnych systemach, które na pewno tu są ukryte w tej pięknej konsoli. Powiedz nam, mamy 160 koni, 260 Nm, tak, 7 biegów w automatycznej skrzyni biegów.
Tak. Newtonometrów, tak. Zgadza się.
I co jeszcze?
W tym konkretnym egzemplarzu mamy napęd na przednie koła i ogólnie zasada w przypadku X-Traila jest taka, że przy silniku benzynowym nie mamy możliwości napędu na cztery koła. Natomiast jeżeli wybierzemy sobie konfigurację z silnikiem wysokoprężnym, tam jak najbardziej możemy wybierać skrzynię biegów manualną, automatyczną, napęd na przednie koła lub napęd na cztery koła. Napęd na cztery koła mamy możliwość jazdy w trybie przednionapędowym, czyli wiemy, że nigdzie nie wjeżdżamy, wiemy, że mamy dobrą przyczepność, mamy niskie zużycie paliwa. Możemy ustawić sobie napęd automatyczny, wtedy samochód wie, kiedy dołączyć ma tylną oś, jeżeli utracimy przyczepność. No i mamy tryb typowo terenowy, gdzie blokujemy sobie na stałe napęd na cztery koła i poruszamy się w cięższym terenie. Co do ukrytych rzeczy, Nissan w tej chwili już we wszystkich samochodach oferuje pełny pakiet bezpieczeństwa. A czyli no wiadomo, już nie mówimy o takich rzeczach jak ABS-y, jak systemy antypoślizgowe przy ruszaniu, jak ESP. Bardziej tu idziemy już w takich kierunku jak czujniki parkowania przód i tył, jak kamery 360 stopni, czyli
No właśnie, zaprezentuj nam, co tutaj widzimy.
to, co widzimy w tej chwili, czyli nawet mamy rzut z góry, który jest generowany przez kamery zewnętrzne, gdzie widzimy do słupki, linię, kostkę, jesteśmy w stanie dokładnie zaparkować.
Czyli jakieś słupki poukrywane.
Mamy widok do przodu, mamy widok do tyłu. To jest ważne też, jeżeli jeździmy w mieście albo gdzieś w terenie. Mamy widok przedniego prawego koła. Dojeżdżamy do wysokich krawężników, jedziemy po jakimś przejeździe, który jest wąski.
Albo jak w Chorwacji na skraju przepaści.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Przerabiałem to niedawno.
Z lewej strony możemy sobie wyjrzeć przez okno, natomiast z prawej mamy ten podgląd kamery. Dodatkowo system samochodu pokazuje nam znaki drogowe. Czyli w tej chwili wiemy, że mamy ograniczenie do 50 km na godzinę. Co ważne, nie jest to sczytywane z nawigacji, tylko sczytuje to przednia kamera. Jeżeli nawet przysłowiowy pan Stasiu robi remont i postawi nam znak 30, dokładnie, to on to widzi.
Zmieniło na 70, zgadza się.
Co więcej, testowaliśmy to na zaśnieżonych znakach, też widzi. Jeżeli my jesteśmy w stanie to odczytać, on to widzi.
Tutaj zauważyłem aktywne lusterko, które pokazuje zakaz wyprzedzania, tak?
Dokładnie.
Zmiany pasów.
Zakaz zmiany pasu jest to tak zwane ostrzeżenie o pojeździe w martwym polu, czyli jeżeli mamy zamiar zmienić pas, a jest możliwość taka, że w danym momencie nie zauważymy tego samochodu w lusterku, bo wiadomo, że jest pewien martwe pole, gdzie tego samochodu nie widzimy, te diody ostrzegają nas, że w tym momencie, o dokładnie, że tego nie możemy w tej chwili zrobić.
Tak. O, tutaj mamy właśnie.
Mamy radar odległości.
Bardzo ważna rzecz w czasie jazdy w mieście. Jeżeli radar odległości wykryje przed nami przeszkodę, i to nieważne, czy to jest samochód, czy to jest pieszy, czy to jest rower, czy to jest zwierzę, jeżeli my zbliżamy się do tej przeszkody i nic nie robimy, system po pierwsze zaczyna nas ostrzegać dźwiękowo i obrazem. Jeżeli dalej nic nie zrobimy, system awaryjnie zahamuje samochód sam.
I to do jakiej prędkości działa?
Działa to do prędkości jazdy w mieście, czyli do 60 km na godzinę. Później, czyli jeżeli byśmy mówili o jeździe na autostradzie, w grę wchodzi aktywny tempomat. Tam to on już decyduje o tym, czy samochód
Jaką odległość utrzymywać między samochodami?
ustalamy sobie. Znaczy tak naprawdę w Nissanie możemy mieć pełny system ProPilot. To jest system, który łączy w sobie kilka rzeczy. Po pierwsze to jest utrzymanie pasa ruchu, bo w tym konkretnym samochodzie on ostrzega nas o niezamierzonej zmianie pasa ruchu.
Czyli nie wrzucam kierunkowskazu, ale zmieniam pas i on mówi, że tak, że może przysnąłem albo coś innego zaniedbałem.
Kierunkowskazu zaczyna krzyczeć. Dokładnie. Poza tym, a propos przysnąłem, to jest tutaj system, który informuje nas o zmęczeniu.
O, świetnie.
Jeżeli nasze reakcje przestają być takie jak zwykle, zaczynają być bardziej spowolnione lub gorzej reagujemy właśnie na myszkowanie na drodze, on zacznie nam krzyczeć i pokazuje filiżankę kawy, że no może przydałoby się zatrzymać, bo coś już nie jest tak. System ProPilot, o którym wspomniałem, tam to można to już nazwać półautonomiczną jazdą. Przy tego typu drogach, jaką jedziemy w tej chwili, gdzie mamy wyraźne dwa pasy ruchu, przynajmniej wyraźne dwa pasy ruchu, możemy ustawić sobie, żeby utrzymywał nam ten pas ruchu, w którym jedziemy. Ustawiamy sobie odległość do samochodu poprzedzającego i prędkość maksymalną, stałą, z jaką ma się poruszać. I tyle. W momencie, kiedy przed nami pojawia się samochód, który jedzie wolniej, samochód sam będzie zwalniał. Jeżeli ten samochód się zatrzyma, my się zatrzymamy. Jeżeli samochód ruszy, on ruszy automatycznie za nim. On już nie tylko ostrzega, czy jesteśmy na pasie, ale cały czas będzie utrzymywał sam środek pasa. Oczywiście ze względu na bezpieczeństwo musimy trzymać ręce na kierownicy. No nie da się zrobić w ten sposób, bo system po prostu zacznie informować, że się za chwilę wyłączy.
Jasne. Nie będę tego testował, ale wierzę Ci na słowo. No, w ogóle to bardzo fascynujące, o czym mówisz. To jeszcze porozmawiajmy troszeczkę o takim wyposażeniu wnętrza, trochę o designie, trochę o takich perełkach, które gdzieś tu się kryją. Pierwsza sprawa, która mnie najbardziej tutaj urzekła, to jest to niebo, które widać w tle naszej kamerki, prawda? Czyli mamy szklany dach, on jest odsuwany.
Tak. A w przypadku Qashqai'a, w przypadku X-Traila, w przypadku Juke'a możemy mieć ten szklany dach, tak zwany panoramiczny. Fantastyczna rzecz, jeżeli ktoś posiada dzieci, dlatego że okej, praktycznie rozświetla nam wnętrze, bo wiadomo, że w Polsce większość roku niestety mamy raczej niesłoneczne, natomiast osoby siedzące z tyłu, czyli na przykład dzieci, naprawdę znam ze swojego doświadczenia, potrafią jechać kilka godzin patrząc tylko w górę i mamy święty spokój, nie potrzebujemy tabletów. Tutaj akurat jest otwierany i to jedynie w X-Trailu ten dach jest otwierany dodatkowo.
Nissan cieszy się opinią jednego z najlepiej wykonanych, jeżeli chodzi o wnętrze samochodów japońskich. Poniekąd bierze się to stąd, że my, Europejczycy, mamy troszeczkę inne podejście do wnętrza, do jego estetyki, do materiałów niż Japończycy.
Niż Japończycy.
Japończycy bardziej idą w system praktyczny, ergonomiczny, co więcej, u nich podstawą na przykład projektowania wnętrza samochodu jest ilość recyklingu odzyskiwanych materiałów.
Mhm.
My, Europejczycy, mamy trochę inne podejście. My wymagamy od samochodu w środku, żeby był ok, ergonomiczny, ale musi być komfortowy, czyli materiały muszą być miękkie, samochód musi być dobrze wyciszony. Dodatkowo ważniejsze dla nas jeszcze troszkę od tego, ile materiałów jest z odzysku, to jaka jest jakość tych materiałów. Plusem jest to, że Nissan podzielił sobie trochę rynki na świecie na regionalne, bo wiadomo, że każda grupa, każdy region ma troszeczkę inne zapatrywania na motoryzację. Samochody w Europie projektowane są w europejskim biurze projektowym Nissana w Hiszpanii. Zresztą gdzie gro pracowników tego biura to Polacy, także tu możemy się cieszyć tym, że właśnie wnętrza samochodów japońskich są projektowane przez Polaków między innymi.
Czyli domniemywam, że Polacy <laughs> tworzyli to, na czym siedzimy.
Dokładnie, na czym siedzimy w tej chwili, na co patrzymy. No, ogromnym plusem oprócz wyglądu tego, że mamy tu użyte takie materiały, jakie mamy użyte, jest to, że po nawet kilku latach, wielu latach użytkowania, po przejechaniu setek tysięcy kilometrów, samochód nadal jest cichy. Nie ma tego efektu, że zaczyna nam się coś coraz mniej pasować do siebie.
Skrzypić, trzeszczeć.
Pukać, trzeszczeć.
Tak, to co lubimy najbardziej jako kierowcy, co nas wyprowadza z równowagi. To jeszcze na koniec dwa słowa o waszej lokalizacji, bo właśnie dojeżdżamy z powrotem pod salon.
<laughs> Kiedyś to była droga numer 1, w tej chwili to jest droga 91, bo jedynkę przejęła autostrada. No i mamy tutaj takie pewne zgrupowanie salonów. Znajdujemy się jak gdyby na przecięciu Starowej Góry i Rzgowa. Wystarczy zjechać właśnie to, co robimy w tej chwili z głównej trasy w prawo do ulicy Łódzkiej, zaraz za stacją benzynową i dojeżdżamy do salonu. Plusem lokalizacji jest to, że mamy dobry dostęp dla klientów z całego kraju, no bo jesteśmy w sumie przy autostradzie A1, przy drodze S8 i przy właśnie jedynce przy wjeździe do Łodzi. I dodatkowo plusem jest to, że w każdej chwili, o każdej porze dnia możemy wykonać z klientem jazdę próbną, to co uczyniliśmy z Tobą w tej chwili, nie stojąc w korkach w mieście.
Świetnie. Bardzo Ci dziękuję za tą prezentację.